Animatorzy to w tym roku grupa 34 osób, które na co dzień są związane z różnymi wspólnotami, m.in. z Katolickim Stowarzyszeniem Młodzieży, Ruchem Światło Życie, ale także w tym roku mamy pokaźną grupę seminarzystów z naszego Lubelskiego Seminarium Duchownego w Lublinie. Dlaczego warto chodzić na spotkania w grupach? Dlatego, że chcemy, aby te wszystkie treści, o których usłyszymy podczas konferencji, czy o których dowiemy się podczas kazań w czasie mszy świętych, ciągle w nas pracowały. Dlatego też będziemy używać różnych dynamik podczas spotkań w grupach, a także zapraszać do wykonania konkretnych zadań, właśnie dlatego, żeby te wszystkie wiadomości wprowadzić po prostu w życie. W tym roku też będzie pewna nowość, dlatego że wszystkie spotkania w grupach będą rozpoczynać się na scenie, gdzie nasi wspaniali animatorzy będą w sposób bardzo kreatywny i ciekawy wprowadzać nas w tematykę każdego dnia podczas spotkań w grupach. Dlatego też zachęcam i zapraszam do udziału w Smalu. Bo się stresuję. Szedł Sasza szosą suchą. Szedł Sasza szosą suchą. Ładnie wyglądam? Dobrze, na pewno? Już się zacięłam.
No spoko.
<laughs> I powiedziałam seminarzystów.
A jak mają być seminarystów?
Nie, kleryków albo coś tam. Ale spoko, nie?
Nieważne. Anna Matuszewska, prezes Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej.